To jest odcinek, który rozwali YouTube polski kulinarny i raz na zawsze nauczy wszystkich, jak przygotowywać cztery najsłynniejsze makarony włoskie na świecie. Cacio e pepe, Gricia, carbonara i amatriciana. Od cacio e pepe dodając guanciale powstaje gricia. Od gricia dodając jajka powstaje carbonara. I od gricia dodając pomidory powstaje amatriciana. I się nauczymy krok po kroku, jak wykonać te wszystkie makarony od podstaw. Lecimy z tą rzymską podróżą!
Kochani, lecimy.
Zaczynamy od pierwszego makaronu. Cacio e pepe. Cacio, czyli ser, pepe, czyli pieprz. Tarka, ser.
A co za ser?
To jest pecorino romano. Ser natomiast trzemy na takie wiórka, na tarce na małych oczkach, żeby wyszło coś puszystego. Woda się gotuje, lekko ją solę i wrzucam makaron. Ciach. Czekamy, aż makaron będzie prawie ugotowany, ponieważ wtedy to znaczy, że wydzielił jak najwięcej skrobia w tą wodę i będziemy używać tą wodę, żeby stworzyć kremik z tego sera. Hey Siri, timer 7 minuti. Dobra, makaron prawie al dente. Tutaj woda jest taka mętna, jak widzicie. Ciach. I wrzucam tu wodę. Widzicie, powolutku robi się taka pasta jakby, nie? Po jednej łyżeczce dodawać, żeby nam się ten ser nie zepsuł. Pieprz. Dodajemy go świeżo tutaj lub jeżeli chcecie, żeby było jeszcze bardziej pieprzne, to możecie podprażyć mielony taki świeżo pieprz na patelni. Ale według mnie tak już wystarczy, bo jak jest za bardzo pieprzne, no to wtedy przykrywa wszystkie smaki. Widzicie? I teraz takie piękne kropeczki powstały. Biorę michę, biorę szczypce i makaron wrzucam do miski. Nie do tej, tylko do tej. Gdybym go dodał od razu do kremu, to by mi się grudki znowu zrobiły. Makaron mi się ochłodził. Dodaję go do kremu teraz, gdy temperatura jest niższa. Nakładam i ciach. Jesteś gotowy na krem, ser, woda makaronowa i pieprz. Nic więcej. I na sam koniec a scrunch of pepper. Uff. Próbuję.
To jest po prostu grunt rzymskości na talerzu.
Ja zawsze jem pierwsza, weź teraz ty.
Ja.
Pycha.
Kolejny etap rzymskich makaronów. Mieliśmy cacio e pepe, więc teraz dodając po prostu pyszny, pachnący guanciale, no to powstanie gricia. Pierwsze co zrobimy to guanciale, czyli podgardle świni, pokroimy, zdejmiemy tą skórkę. I teraz ten guanciale kroję w plastry, proszę bardzo, a te plastry w słupki. To guanciale idzie na takim średnio niskim ogniu, tak żeby ten tłuszcz wytopił, bez dodawania niczego. Jak widzicie, guanciale ma niesamowicie dużo tłuszczu, więc nie potrzebuje żadną oliwę, nie potrzebuje żadne masło. W międzyczasie, skoro to jest danie, które pochodzi z cacio e pepe, no to trzeba cacio przygotować. Trzemy jeszcze raz ser pecorino romano na takie wiórka, małe oczka, na to, żeby było tego dużo. Guanciale się robi. Woda za chwilę się będzie gotować, więc wstawimy makaron. Solimy lekko i dla zmiany wrzucamy rigatoni, które też świetnie pasują do rzymskich makaronów. A to, co jest fajne w rigatoni, że skoro jest to rurka, to w środku może wejść kawałek guanciale. Tutaj, jak widzicie, guanciale się pięknie usmażyło i zobaczcie, ile tłuszczyku tu zostawiło. Teraz ten tłuszczyk dodam do naszego sera. Ze względu na to, że tłuszcz jest gorący, to ja go po trochu dodaję, tak. I mieszam, i mieszam, i mieszam. To jest właśnie to połączenie nasze tłuszczu z guanciale z pecorino romano. Teraz będziemy robić ten sam proces, co robiliśmy wcześniej z cacio e pepe.
Widzisz, jaki krem?
Widzę, jaki krem.
Widzisz, jaki krem?
Widzę, jaki krem.
Widzisz, jaki krem?
Makaron wrzucam tutaj, żeby lekko ostygł. I teraz dalej tworzę ten krem. Woda i mieszam. Skoro jest to dziecko cacio e pepe, no to idzie też pepe, czyli tak samo jak wcześniej. Trochę makaronu. Dlaczego trochę? Bo jeżeli przez przypadek ten makaron byłby jeszcze za gorący, bo poczekaliśmy za mało, no to dodawając małą ilość makaronu, to jego temperatura by nie zszokowała seru i by nie powstały grudki. Do tego teraz guanciale trochę do środka.
Cacio e pepe plus guanciale. Nie może nic pójść źle, jest po prostu super połączenie. To już inny wymiar. Chcecie?
Rozumiem sens krojenia w paski.
Bo trafiasz mięso, tłuszcz, mięso, tłuszcz. A nie sam tłuszcz, a nie samo mięso.
Przez to guanciale delikatniejsze się wydaje to danie. Jak się po prostu miesza to wszystko, nie?
Jakoś tak się to równoważy.
Równoważy się, dokładnie, Ola. Świetnie powiedziane.
No, dobry mam ten polski.
Trzeci makaron rzymski. Najsłynniejszy ze wszystkich.
Carbonara.
I karboszema. Gricia plus jajka powstaje carbonara. Zrobimy przepis na tą wersję, co bardzo nam się spodobała ostatnio na odcinku cały dedykowany carbonarze, który znajdziecie tutaj u góry, czyli zrobimy wersję z samych żółtek. Słuchajcie, jeżeli wam się udało zrobić cacio e pepe, jeżeli wam się udało zrobić gricia, no to carbonara nie będzie żadnym problemem, ok? Zaczniemy klasycznie od guanciale i tak samo jak wcześniej. Ten guanciale idzie do patelni. Skoro robimy na samych żółtek, to oddzielamy żółtko od białka. Jajko rozbite, tworzymy powolutku ten krem. Chcesz kawałek? Więc tworzymy krem, tarka na małe oczka, ser pecorino romano i trze. Tylko że w tym przypadku już nie mamy sam ser, tylko mamy też jajka. Mieszam i to mi daje do zrozumienia, że jednak jeszcze więcej sera muszę zetrzeć, ponieważ ten krem tutaj z tym serem to musi wyjść bardzo gęsty. Taka masa plastelinowa. Jeszcze trochę sera. No jak widzicie, już jest takie właśnie gęste. Taka masa gęsta się zrobiła z tego. I to jest tą konsystencję, którą musicie szukać. I do tej masy pieprz. Wszystko nam się tu szykuje i robi. To musimy gotować makaron. Pam, pam. Makaron się gotuje, guanciale jest gotowy, ładny, chrupiący i tak jak przy gricia wydobył cały swój tłuszczyk. Guanciale na bok i tutaj tłuszczyk do jajka mieszając. Testuję, czy jest al dente. Jest bardzo al dente. Jeszcze potrzebuję chwilę. Ale mogę dolać wodę makaronową już do moich jajek. Ja tak jak już się nauczyliście. Woda makaronowa do jaj i mieszam. Taka konsystencja jest ok. Biorę makaron, wrzucam go do jajek.
Woda się gotuje pod spodem, czyli tworzymy tą słynną kąpiel wodną, w której temperatura nie będzie tak agresywna, że nam zetnie jajko, wręcz przeciwnie, właśnie ser się rozpuści jeszcze bardziej, a jajko powolutku zacznie się zagęszczać. Krem jest gotowy. Gotowy, z miłością prawdziwego Rzymianina. Zobaczcie, jakie cudo, jakie błyszczące, jakie piękne, jakie romantyczne, jakie seksowne. Po prostu. Na to sypuję guanciale, trochę pieprzu. O, taka carbonara to jest rzymski orgazm. O mój Boże. Tak prosto się to robi. Dobra, zapraszam do tastingu.
O Boże, Maciek, widzisz ten krem?
Powiem wam.
Carbonara robi najlepsze wrażenie na początku. Jak pierwszy raz tutaj jadłem taką, wiesz, czy w Fabene, czy u ciebie. A teraz mam takie, no już wiem, jak to smakuje. No. Zajebiście.
Teraz gricia plus sos pomidorowy plus pomidor będzie amatriciana. Jak zawsze, tradycyjna, prawdziwa, rzymska. Chyba ją lubię nawet bardziej niż carbonara. W tym przypadku, w tym przepisie w końcu nie musimy dbać o zrobienie tego kremu. Po prostu bierzemy standardowo guanciale, zdejmujemy mu tą skórkę i ciach, jak wcześniej kroimy w plastry. Teraz to wszystko w pałeczkę. I pięknie. I to wszystko na patelnię wlatuje. I wyciągam chyba ostatnią miskę, która mi została. Do niej dodam moje pomidory. Słyszę moje, bo je kupiłem. <laughs> Dlatego są moje. Tu są pomidory San Marzano, ale możecie używać też pomidory pelati jak najbardziej. Dodaję do środka. Te pomidory, jak widzicie, one są w całości bez skórki. I rozdrabniamy je ręką. Nie blendujemy, ponieważ tak robiąc, to zostaną takie małe kawałeczki tego pomidora, czyli będziemy mieli więcej grę tekstur. Jezu, to jest krew osób, które dodały śmietanę do carbonary. <laughs> Tutaj woda właśnie mi się gotuje, więc solę ją i do niej rzucam tradycyjnie bucatini, czyli to są takie jakby grube spaghetti, które w środku mają dziurkę. Teraz mamy dwie opcje, które nie są tradycyjne, ale wiele osób we Włoszech robi. I to jest dodawanie chili i dolewanie wina. Według mega tradycyjnego przepisu się nie dodaje. Ale jeżeli ktoś by dodał, też w przepisy, które komentujemy, no to by to było nadal ok.
Więc pół chili i do tego dodamy białe wino.
A wytrawne, półwytrawne?
Wytrawne, no moi drodzy, musicie zrozumieć, że na tym kanale tylko wytrawne wino się dodaje. I teraz do tego pomidory. Proszę bardzo. I w tym momencie zetrę ser pecorino. Jak widzicie, ja nie dodałem ani soli, ani pieprzu do tego sosu, ponieważ guanciale już ma sporo soli i pieprzu sam w sobie. Pecorino jest intensywny w smaku i bardzo solny. Balans z pomidorami, słodycz, kwasowość i tak dalej. Makaron gotowy. W międzyczasie wyciągam ten guanciale, który już mi nie jest potrzebny. A, i też to chili, nie? Żeby ktoś nie trafił niefortunnie. I wrzucam na patelnię makaron. Wszystko jest tu po prostu mega gorące, a ser, jak wiemy z poprzednich przepisów, może się łatwo rozdzielić, rozwarstwić, się zetnie. Więc w tym momencie dajemy tutaj taką jedną minutkę, żeby się ochłodziło. Możemy nawet podmuchać. I dodaję ser pecorino. Wymieszam od razu.
I co, raczej się nie zet.
No raczej się nie zet. A mówi się, żeby się nie zet?
Nie, żeby się nie ściął.
Nie, żeby się nie ściął.
Ostatni król rzymskich makaronów, Amatriciana. W jego prostocie to poczujesz naprawdę tak, jakbyście lizali ziemię rzymską. Panie. Już wiecie, jak się robią wszystkie cztery rzymskie makarony. Bez żadnych ale. Od A do Z. I się nic nie Z. Po prostu tak proste to jest. Proste. Słuchajcie się tych uwag i będziecie mieli z głowy. Forever and Eva i Adamu i Ewa. Dobra, teścik.
No nareszcie.
No nareszcie, nareszcie.
Ale... Ej, to jest mój ulubiony chyba.
Mój też.
To było dobre.
Dotarliśmy do końca tej przepięknej rzymskiej podróży. Film, który się pojawi tutaj pod spodem, na pewno Ci się spodoba. Zostaw lajka, zostaw swoje serduszko, zostaw subskrypcję i włącz ten dzwonek, tak jakbyś czekał na dzwonek kuriera. Do zobaczenia następnego tygodnia. Ciao. Buu! Na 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 na. Na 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 na.